W końcu mamy lato, może jeszcze nie kalendarzowe, ale już coraz więcej czasu można spędzać na zewnątrz, chłonąć witaminkę D trzy ze słońca i mnie niesamowicie to cieszy. Mam nadzieję, że u Was jest podobnie. Dzisiejszy film trochę w nawiązaniu właśnie, bo na pewno wyjdziemy sobie ze studia, bo będziemy mieli wspólnie razem do przetestowania supa, czyli produkt, który dzisiaj mam do recenzji dla Was i którym chciałabym się z Wami podzielić. Przyszedł do mnie ze sklepu Banggood i Banggood jest partnerem dzisiejszego odcinka. Chociaż jest to sklep chiński, to chciałabym tutaj zaznaczyć, że deska przyszła do mnie z magazynu w Czechach, dlatego szybko bardzo ją dostałam, nie musiałam na nią długo czekać, dosłownie do tygodnia była już pod moimi drzwiami. Jeśli chodzi jeszcze o sklep Banggood, to chciałabym też Wam tutaj wspomnieć od razu na samym początku, że jeśli deska przypadnie Wam do gustu, to w opisie pod filmem znajdziecie link do niej i też bardzo atrakcyjny kod rabatowy. Gdybyście chcieli kupić, to naprawdę będziecie mogli to zrobić w bardzo atrakcyjnej cenie. Jeśli chodzi o sam ten produkt, to chciałabym też tutaj jeszcze wspomnieć na samym początku, że tak naprawdę wystarczy, że kupicie sobie tą deskę i już macie pełny komplet, nic więcej nie potrzebujecie, żeby móc korzystać z tego supa, bo w zestawie jest między innymi pompka, oczywiście wiosło, finy, są też nawet etui na telefon, które zresztą bardzo fajnie pasuje, jeśli chodzi o gamę kolorystyczną do samej deski. Deskę wybrałam sobie taką trochę kobiecą bardziej, bo jest tam dużo kwiatów, różu. Poza tym na Banggood znajdziecie masę innych desek, gdybyście byli zainteresowani. Jest to sklep, który ma wszystko w swojej ofercie, i elektronikę, i rzeczy do makijażu, i jakieś takie domowe, kuchenne rzeczy, no naprawdę czego dusza zapragnie, ciuchy i tak dalej, i tak dalej. Także to tylko w ramach takich informacyjnych. Do supa dostałam też torbę w zestawie, a w zasadzie plecak, który pomaga w jego transportowaniu, no i oczywiście w przechowywaniu. Także ten zestaw naprawdę jest bardzo rozbudowany. Jestem bardzo ciekawa jakości tego produktu i ogólnie tego, czy właśnie wszystko jest tak, jak być powinno. Także nie chcę już przedłużać, chodźcie, zabieram Was i jedziemy samochodem nad jezioro. Hej, jestem nad Jeziorem Mucharskim koło Wadowic. No i tutaj sobie dzisiaj przetestujemy naszego supa, który już tutaj grzecznie czeka na rozpieczętowanie. Jestem ciekawa, jak się będzie na nim pływać, więc mam nadzieję, że będzie dobrej też jakości. Także co, zaczynamy?
Na pewno jest stabilna, jest solidna. Dość szybko mimo wszystko się ją pompowało, bo myślałam, że to będzie dużo więcej czasu, będzie bardziej pracochłonne, a jednak e, udało się to zrobić w miarę szybko, myślę gdzieś około pięciu minut. Wydaje się, że jest ten materiał tutaj naprawdę taki porządny, a fajnie, że jest tutaj ta mata, która jeszcze, wiecie, sprawia, że nogi fajnie, stabilnie tutaj się trzymają, bo ona jest właśnie, no, matowa. I co jeszcze zauważyłam, to to, że ten pokrowiec na telefon świetnie pasuje do kolorystycznie tutaj ten turkus. A mogłam sobie go zabrać, zapomniałam, ale trudno. Tak więc jeśli o mnie chodzi, uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny produkt i na pewno go wykorzystam. Będę na supie śmigać przez całe lato, bo ja jestem taki stworek wodny i bardzo lubię wodę, więc do zobaczenia. Może zobaczymy się gdzieś nad Żywieckim. Zapraszam w moje rejony Jeziora Żywieckiego. Muszę Wam powiedzieć, że ta instrukcja jest bardzo intuicyjna. Słuchajcie, tutaj nawet nie trzeba nic za bardzo czytać, więc jeśli macie problem z językiem angielskim, to spokojnie poradzicie sobie, bo tutaj są rysunki. Także wszystko jest fajnie pokazane krok po kroku. I wracając do naszej instrukcji, to zobaczcie, tutaj chcę Wam tylko pokazać, jak to wygląda, żebyście, o, tutaj jest cały zestaw, co zawiera, czyli właśnie tutaj w tym kicie, czyli przy tej desce z automatu dostajecie właśnie ten, między innymi ten pokrowiec na telefon, no i tutaj całą resztę, właśnie pompkę i tak dalej. Tutaj jest właśnie ten zestaw naprawczy i tak dalej, i tak dalej. Jeśli mamy jakieś uszkodzenie, jeśli się nam przedrze e, słup, jakaś dziura wyskoczy, nie daj Boże, to <laughs> możemy sobie po prostu wkleić. To jest naprawdę bardzo solidne, bardzo porządne. Taki zestaw naprawczy to jest super sprawa, więc no, bardzo, bardzo pozytywne zaskoczenie. Tutaj jeszcze są najczęściej zadawane pytania, między innymi o pompkę, tutaj właśnie jak sobie złożyć to wiosło. No i tutaj zobaczcie, bardzo też pomocna Taka uloteczka, fajnie, super. Tutaj jeszcze Wam nie pokazałam, że jest jakieś takie do wkręcania chyba statywu i telefonu, żeby można było sobie robić zdjęcia, nie jestem pewna, ale chyba tak, chyba na selfiaczki. Spuszczam już powietrze i pakuję sup do torby, no i zmykam. No i czas na szybkie podsumowanie. Moje pierwsze wrażenie powiedziałam Wam od razu na gorąco, będąc na desce. Natomiast teraz jeszcze tak siedzę sobie w studio i myślę, rozkminiam i chciałabym jeszcze tutaj wspomnieć, już tak właśnie podsumowując na samo zakończenie, że deska jest bardzo dobrej jakości i szczerze mówiąc niczym na moje oko nie różni się od desek, na których miałam już okazję pływać wcześniej, a które pochodziły z rynku polskiego czy europejskiego. Naprawdę nie widzę tutaj większej, że tak powiem, różnicy. Oczywiście nie jestem ekspertem, nie pływam jakoś tak, wiecie, zawodowo, więc też może moje wymagania nie są jakieś takie bardzo, wiecie, rozbudowane. Natomiast jeśli szukacie czegoś właśnie teraz w kontekście lata i właśnie takich wojaży nad wodą, nad jeziorko, żeby sobie sprawić taki gadżet, to jak najbardziej polecam. Wszystko jest ok, podoba mi się wykończenie tego produktu, to jak szybko, jak łatwo się go pompuje. Też ta instrukcja jest bardzo taka, wiecie, intuicyjna, prosta, nawet nie znając języka angielskiego, spokojnie wszystko sobie zrobicie, tam nie ma żadnej filozofii. No i te dodatki też są bardzo, bardzo fajne. Sup prezentuje się super. No i to tyle, myślę. Zachęcam Was, żebyście jeszcze odwiedzili sklep Banggood, zobaczyli sobie na ich ofertę, bo tak jak już Wam wspomniałam, mają wszystko, czego dusza zapragnie, bardzo rozbudowaną gamę różnych właśnie produktów. Także to tyle ode mnie. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Całusy. Pa!